Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Ci, jak zarobić 10 tysięcy złotych w trzech prostych krokach. Wystarczy tylko, że... Spokojnie, nie wyłączajcie, to był żart. Nie będzie tutaj wciskania kitu i chciałbym Wam pokazać, jak można w legalny, spokojny, pasywny sposób pomnażać swoje pieniądze, uchronić się przed tym wielkim złym słowem inflacja i jak możemy stać się bogaci, po prostu odkładając troszkę pieniędzy z miesiąca na miesiąc. Jeżeli chodzi o mnie, to ja jestem Hubert, skończyłem studia i sobie uczciwie pracuję na etacie i w wolnym czasie lubię robić takie większe projekty, jak na przykład ta seria na YouTube. Albo jakieś gierki programuję, albo inne rzeczy. Światem finansów zainteresowałem się ponad rok temu, głównie oglądając film na YouTube. Głównie to Zawód Inwestor, do którego będę się odnosić i którego szczerze polecam. Ale ja chciałbym zrobić swoją własną serię, gdzie będę używać jeszcze prostszego języka. Jeżeli chodzi o to, dla kogo jest ta seria, no to są to osoby kończące studia lub świeżo po studiach. Osoby z małym kapitałem, którzy są w stanie troszkę odłożyć z miesiąca na miesiąc i chcieliby coś z tymi pieniędzmi zrobić, zamiast wydawać je na gadżety. Nie powiem Wam, skąd wziąć pieniądze, to już musicie wykombinować sami. Tutaj nie będziemy robić magicznych sztuczek i dróg na skróty. Będziemy to robić, no jak mówiłem, uczciwie i powolutku, za to metodycznie. To, na czym bym się najbardziej chciał skupić, to żeby tu była sama praktyka. Będę Wam pokazywać konkretne rzeczy, które możecie zrobić, krok po kroku i dokładnie, z konkretnym przykładem. Dlatego będę się starał tutaj Was nie odstraszać jakąś teorią. Będzie tutaj jak najmniej nowych, trudnych słów, a głównie rzeczy, które możecie po prostu zrobić. Jeżeli chodzi o moje doświadczenie w finansach, no to jak mówiłem, siedzę w tym od roku, chociaż już od kilku lat zarabiałem jakieś tam grosze pasywnie i po prostu strasznie mi się to spodobało. Czego możecie się spodziewać w tej serii, no to już pierwszy filmik macie prawie odhaczony. Powiemy sobie trochę o IKE, o tym, jak można wykiwać banki na łatwe pieniądze. Dużo o Revolucie, bo jest bardzo prosty na start, żeby sobie coś tam zacząć poklikać. Nie jest optymalny oczywiście, ale właśnie jego największą zaletą jest prostota, także ten odcinek też bardzo polecam. Powiemy sobie coś o obligacjach skarbowych, o tym, jak działa giełda, opowiem Wam, czym jest Mintos, I tak, jeżeli chodzi o odcinki, na których najbardziej mi zależy, żebyście obejrzeli, jest to odcinek numer 1 o IKE i IKZE oraz 7 o procencie składanym. Wtedy będziecie wiedzieli, dlaczego to ma aż tak duże znaczenie, żeby to robić, kiedy robić i jak robić. Opowiem trochę o moim planie, jak ja to rozkładam i jak wy moglibyście go sobie poskładać. I jeszcze mi zostało trochę ciekawostek na ostatni odcinek. Także zapraszam do oglądania. Na koniec pamiętajcie, że to, co tu mówię, to jedynie podstawy i wypadałoby się dokształcić w tym, co was zainteresuje przed zainwestowaniem. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, hej!